To siemano widzowie, dzisiaj witam was w kolejnym pierwszym odcinku na Debilowicach. Sezon drugi w końcu mogę zacząć. I zobaczcie, jaki dom zbudowałem. Zbudowałem to w trzy dni, a serwer mamy miesiąc, ale woleliśmy na spokojnie sobie poszukać tych surowców i tym podobne. Ale matko boska, to, to jest najlepszy dom w moim życiu. Minecrafcie. A w ogóle wiecie, co mnie zastanawia? Co to jest? Ta chałupa. Nie wiem, co tam chodzić, nie wiem. Ale musimy tam pójść w kolejnym odcinku na kanale. Chyba tam pójdziemy. Em, dobra. Ale najpierw zobacz tą piękną chatę. To jest może... Ale tam się kupię. Gdzie to jest? A jeszcze dam sobie tutaj guziki, żeby było tak lepiej. Ale zobacz, tu najprawdopodobniej zrobię jakieś, nie wiem, podziemie, po na zrobię podziemia. Yy, prędzej czy później na bank. Zobaczycie. Dobra, wchodzimy do chaty, nie? I od mówię, nie zapamiętałem wszystkich szczegółów, co tam jest. Nie pamiętam, czy... Ee, bo tam się gubię. To jest tak ogromne. Zobaczcie to. To jest po prostu remontne. Ale? Tak mówi. <laughs> Debil ze mnie. Tak, tak, drzwi. No i tutaj jest na przykład komin. Taki kominek. Tutaj takie ozdoby. Tam jest wejście z ogrodu, ogrodu. Z innej strony, później wam to pokażę. Tutaj jest taki stolik. To nazwać, nie wiem. Tu jest miejsce na książki. Taki pokoik, co, taki zwykły pokoik. Eee, tu jest to, to, takie światła, żeby było po prostu jaśniej. W tym pięknym domu. Tu są miejsce, miejsca na książeczki. Tu jest, tu jest salon, telewizor, kolejne ognisko takie, a taki, taki osobny kominek. Tutaj jest balkon.
No. Um, to kolejne ognisko. Tutaj mogę robić e, te. Aha. Co to było w ogóle? Nie. Według mnie to jest ta osoba, która mieszka tam. Pewnie jest na serwerze. Ja walę. Mamy przewalone. A, no i tu do nas chodzę na ogród. Ale już wiemy na pewno, że on ma kreatywa. To mogę wam zdradzić, czy ma. A skąd wiem, e, widziałem wcześniej. Nagrywałem szybciej odcinek, ale nie chcę wam zdradzać szczegółów. E, dobra. To jest coś takiego fajne zrobione. A tu jest najważniejsze, czyli basenik. Zapomniałem dodać e, najważniejszej rzeczy, czyli, czyli sypialni. Sypialnia będzie gdzieś na górze, ale to dodam w swoim czasie, bo mieszkać bez sypialni, bez łóżka to trochę słabo, według mnie. Ale musicie przyznać, to jest chyba najlepszy domek, jaki w życiu budowałem. Tylko próbuję tutaj małych szczegółów typu kibelek, łóżeczko, ale już chciałem nagrywać, także tak to wygląda. I tutaj zrobię jeszcze ten jakieś gdzieś w miejscu zrobiłem sypialnię. Warto żyć bez sypialni, bez łóżka. Najważniejszego miejsca na tej planecie. No, także tutaj podziemia. O nie, chyba jednak nie zrobię tutaj. Dobra, to się znajdzie gdzie indziej. A ja obiecuję, że drugie e, te trzy rzeczy, które mówiłem, czyli podziemia, sypialnia, e, kibelek, bo tak ja tak zajęty dom, domkiem, że zapomniałem dodać e, dwóch szczegółów. E, co to było za postać? Co to było za postać? O kurde. O matyldo. Czy to jest postać tamtego domku? Ja wolę.
Tylko się dowiemy pewnie w kolejnych odcinkach na kanale. I będę próbował robić codziennie. Także jutro rano będzie odcinek e, z tego. Chciałbym znaleźć członków. Dobra, e, to co? Tak był taki krótki odcinek po, po przeprowadzce naszego. Dobra jest jebor, no. Nie, trzeba, coś trzeba z tym zrobić. E, w ogóle ciekawe, ciekawe. Dobra, to byłoby e, na tyle. To, to, taki krótki odcineczek. E, ja coś teraz gadam, żeby po prostu mielibyście trochę krótszy odcinek, ale taki w minutach siedem, osiem, a, ale co? Idealnie na wschodzie słońca, czy zachodzie słońca kończymy ten piękny odcineczek. A ja do zobaczenia, a wy czekajcie. Kolejne odcinki na moim kanale. Także co? A te trzy sekundy jeszcze na wstawienie subskrypcji, łapką w górę. trzy, dwa, jeden. Mam nadzieję, że wam się udało. No co? Nara.